Nie, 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 dobra, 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 nic nie mówiłem, nic nie mówiłem, nic nie mówiłem, nic nie mówiłem. 8 zł, bonus, jazda. Jest walka. Tygrys. Teraz wygrasz. Nie. W końcu. No, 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 no. Dobrze, dobrze, dobrze. Uuu! Dobra, teraz na trzecim potrzebujemy i wszystko łączymy tutaj. Dobrze, tygryski. Moja krew. Wal go. Na pizdę. Właśnie tak. Dobra, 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 dobra. Teraz to są wildy. Ważne. 288. 3. Dobrze teraz łączy wszystkie symbole. Mamy dobre połączenia. 144. Uuu, uuu, to jest dobre! To jest dobry win! To jest last! Robimy lasta! Nie? 1070, okej, ale nic nie rozumiem z tego w takim razie. Dobra, teraz musi jebnąć. 960, brawo! Dobrze! W końcu! Jest! Mamy piątkę!